Adam Bodnar to jedna z najbardziej skompromitowanych postaci koalicji 13 grudnia. Osobiście współodpowiedzialny jest za nielegalne przejęcie mediów publicznych czy prokuratury, stając się naczelnym rycerzem tzw. demokracji walczącej.
Mamy sytuację, gdzie przywracamy konstytucyjność i szukamy jakiejś podstawy prawnej, żeby to zrobić.
Półtora roku po tej wypowiedzi Adam Bodnar wciąż poszukuje podstawy prawnej. Tym razem potrzebna była podkładka do przeprowadzenia interwencji w sprawie wyborów. W tym celu prokuratura zleciła ekspertyzy mające czarno na białym wskazać skalę ewentualnych anomalii wyborczych. Niestety ich autorzy zamiast pomóc Bodnarowi obalili bajkę o ukradzionych wyborach. Tu fragment opinii profesora Jacka Hamana z Uniwersytetu Warszawskiego.
Uwzględniając jedynie 145 komisji, dla których wskazano bardzo wysokie ryzyko błędu komisji, w 78 komisjach stwierdzono anomalię na korzyść kandydata Karola Nawrockiego, w 67 komisjach stwierdzono anomalię na korzyść kandydata Rafała Trzaskowskiego.
To kolejna opinia potwierdzająca, że stosunkowo niewielkie błędy dotyczyły obu kandydatów i nie wpłynęły na ostateczny wynik wyborów. TZT podtrzymał autor innej ekspertyzy, profesor Andrzej Toruj z SGH.
Anomalie statystyczne, które można stwierdzić na podstawie wyników głosowania z 1 czerwca 2025 roku w zestawieniu z dostępnymi na dzień 24 czerwca 2025 roku wynikami oględzin, nie dają podstaw do stwierdzenia błędów lub nadużyć na dużą skalę. Z bardzo wysokim prawdopodobieństwem anomalie były neutralne dla wyników głosowania w skali kraju.
Po zapoznaniu się z wynikami ekspertyz sam Adam Bodnar musiał przyznać, że nie ma możliwości, by to Rafał Trzaskowski okazał się zwycięzcą.
Pan profesor nie stawia takiej jednoznacznej, ostatecznej tezy, ale raczej posługuje się tymi właśnie liczbami, że jeżeli by już to wszystko przeliczyć, to byłoby to jakieś kilkanaście tysięcy głosów.
Przypomnijmy, że według oficjalnych danych różnica między wynikami Karola Nawrockiego a Rafała Trzaskowskiego wyniosła 370 tysięcy głosów. Jednak Roman Giertych broni nie składa i podpuszcza Adama Bodnara, by wykorzystał prokuraturę do ponownego przeliczenia głosów.
Prokurator generalny wystąpił do Sądu Najwyższego o zbadanie 1472 obwodów wyborczych. Sąd Najwyższy ten wniosek zlekceważył, co stoi na przeszkodzie, aby takie przeliczenie zostało zrobione przez prokuraturę. Podstawa prawna jest. Okaże się, że oszustw nie ma, to wszyscy będziemy pewni, że szanujemy każdy głos wyborcy.
Chociaż Sąd Najwyższy uznał część protestów wyborczych za zasadne, to orzekł, że uchybienia nie miały wpływu na ostateczny wynik wyborów. Dlatego najprawdopodobniej 1 lipca Sąd Najwyższy uzna wybory prezydenckie za ważne. Roman Giertych zdaje sobie sprawę, że jedynie nadzwyczajna interwencja prokuratury mogłaby przeszkodzić w tym procesie.
Nie wiem, czy to zrobi, ale wydaje się, że to jest jedyna rzecz, którą mogą spróbować zrobić. Ale będzie to miało już charakter zamachu stanu, jeżeli do Sądu Najwyższego, który decyduje o ważności wyborów, wejdzie jakikolwiek prokurator Jakikolwiek prokurator i będzie próbował ten proces zakłócić.
Okazuje się jednak, że większość prokuratorów nie ma ochoty na jawne łamanie prawa w imię zaspokojenia fantazji Romana Giertycha i Adama Bodnara.
Wielu prokuratorów, z którymi rozmawiałem, mówi, że w tej chwili absolutnie nie widzi przesłanek ku temu, by doprowadzić do przeliczenia głosów na mocy decyzji prokuratury w całym kraju.
Sam fakt, że w Polsce na poważnie rozważana jest możliwość interwencji prokuratury w Sądzie Najwyższym, świadczy o opłakanym stanie naszego państwa. Wybór Karola Nawrockiego jest pierwszym krokiem na drodze do przywrócenia praworządności.
Był długi proces wyłaniania kandydata. Został wyłoniony taki, co do którego sądziliśmy, że może wygrać, że ma na to dużą szansę i że ma te kwalifikacje, żeby działać jako prezydent w wyjątkowo trudnych warunkach, bo to jest człowiek bardzo twardy, bardzo zdecydowany. No takiego nam dzisiaj potrzeba.
Rafał Trzaskowski był nadzieją Romana Giertycha i spółki na ewentualne ułaskawienia, gdy po zmianie władzy rozpoczną się rozliczenia. Może to być jednym z powodów, dla którego część koalicji 13 grudnia wciąż próbuje odwrócić wynik wyborów. Maciej Struk, Republika.